Wojewódzki Sąd Administracyjny w Opolu w przedmiocie wprowadzenia na terenie gminy świadczenia pieniężnego bonu wychowawczego po pierwsze stwierdza nieważność zaskarżonej uchwały w całości, po drugie zasądza od gminy Nysa na rzecz skarżącej Eweliny Hajduk kwotę 300 zł tytułem zwrotu kosztów postępowania sądowego.
Nyski bon wychowawczy wszedł w życie 1 stycznia 2016 roku i wszedł w życie wcześniej aniżeli bon rządowy. Wszedł dlatego, że Nysa leży na Opolszczyźnie, w regionie, który jest skażony w sposób szczególny depopulacją i problemami z demografią. Jesteśmy regionem, który najszybciej się wyludnia, więc tą receptą na to, aby w Nysie było inaczej, było wprowadzenie m.in. bonu wychowawczego dla nyskich rodzin z pierwszeństwem dla małżeństw. To było takie novum, które wprowadziliśmy. I ten bon zafunkcjonował. Oczywiście w pakiecie z dobrą pracą, w pakiecie z mieszkaniami, które również w ramach Mieszkań Plus będziemy za chwilę budować. Efekty przeszły nasze najśmielsze oczekiwania, bo już po roku od wprowadzenia zauważyliśmy ponad 20% wzrost ilości urodzeń i blisko 25% wzrost ilości małżeństw, czyli cele, które zakładaliśmy, zostały spełnione.
Rzecznik Praw Obywatelskich stoi na straży przestrzegania praw i wolności obywatelskich, a także przestrzegania zasady równego traktowania. I w następstwie skargi mieszkańców Nysy Rzecznik Praw Obywatelskich poddał analizie akt prawa miejscowego, w którym ustanowiono świadczenia na rzecz rodziny dla mieszkańców Nysy. I po następstwie tej analizy rzecznik stwierdził, że kryteria pierwszeństwa w uzyskaniu świadczenia mają charakter dyskryminujący, ponieważ wśród rodzin preferują te rodziny, które składają się ze związków małżeńskich lub w skład których wchodzą osoby pracujące na podstawie umowy o pracę lub stosunku służbowego lub prowadzą działalność gospodarczą lub rolniczą.
Sąd stwierdził w całości nieważność zaskarżonej uchwały, a wziął pod uwagę fakt, że gdyby tylko i wyłącznie usunąć przepisy, które tutaj zostały zaskarżone, to w tej sytuacji doszłoby do tego, że powstałaby nowa wartość normatywna tego aktu. Wobec wyeliminowania tych przepisów te osoby, które zostały wymienione i uprawnione tam, Byłyby w tym momencie uprawnione do otrzymania świadczenia. A sąd wziął pod uwagę to, że istnieje ryzyko niewykonalności tej uchwały w świetle podawanych tutaj braków środków finansowych, bo tak naprawdę z uzasadnień przedstawianych przez gminę wynika, że to, że wprowadzono tą zasadę pierwszeństwa, to zostało spowodowane tym, że tych środków gmina nie ma tak dużo, żeby mogła zaspokoić potrzeby wszystkich rodzin, które by odpowiadały tym wymaganiom, które zostały w tej uchwale wymienione.
Sprawa trafiła do sądu, bo jedna z mieszkanek wraz ze swoim pełnomocnikiem uznali, że w jakiś sposób bon uderza w interes tejże pani, która jest samotną matką. Wyrok sądu dzisiaj, tak naprawdę dzisiejszy, jest zaskoczeniem o tyle, że jest to zły sygnał dla samorządów, które chciały prowadzić politykę aktywną, prorodzinną. Uważam, że jest to zły wyrok. Oczywiście odwołujemy się od tego wyroku i tak naprawdę on dla nas nic kompletnie nie oznacza, poza kwestią symboliczną, czyli tak naprawdę sąd pokazał rodzinom w całej Polsce i samorządom głównie, że nie warto wspierać rodzin. No jest to przykre, ja się z tym wyrokiem nie zgadzam. Uważam, jestem pewien, że w wyższej instancji nasze racje wygrają, bo powinny wygrać. Wspieramy nyskie rodziny, wspieramy polskie rodziny z akcentem na małżeństwa, czyli na tą kwintesencję rodziny, na to, co jest zapisane w naszej konstytucji, w akcie zasadniczym pierwszej wagi. Liczymy na to, że sąd wyższej instancji ten wyrok skasuje i będziemy mogli normalnie pracować.
My mówimy o tym, że powinno się ten bon postrzegać jako po pierwsze alternatywa dla świadczeń finansowanych ze środków publicznych, po drugie jako, przynajmniej w tym zakresie, w którym mowa jest o opiece nad dzieckiem od 13 miesiąca do 3 roku życia, jako swobodzie dla rodziców do wyboru sposobu opieki nad dzieckiem, bo tam jest jakby przewidziana możliwość osobistego sprawowania opieki nad dzieckiem, albo no, oczywiście mogą rodzice też skorzystać jakby z alternatywnych form, tak? Poza tym i wtedy nie otrzymują tego świadczenia, tak? Jeśli chcą skorzystać z innych form finansowanych przecież ze środków publicznych.
Trzeba również stwierdzić, że zasługiwał na uwzględnienie argument pani Eweliny Hajdy, że w tej ustawie, ta uchwała w paragrafie 7 naruszyła przepisy ustawy, czyli artykuł 22b, ponieważ wprowadziła tam możliwość domagania się zwrotu tych świadczeń. Tymczasem w świetle artykułu 22b taka możliwość nie istnieje. Zostały wyłączone przepisy, które dają Ustawodawcy możliwość domagania się zwrotu, ale już gmina takiej możliwości nie ma, stąd wyłączono przepisy dotyczące właśnie domagania się zwrotu udzielonego wsparcia.
Od 2 lat pobieram również, będąc mieszkańcem przede wszystkim gminy Nysa, bon. Myślę, że dla gminy przede wszystkim jest to bon jeden chyba z najważniejszych, jeżeli chodzi tak naprawdę o zwiększenie populacji. Ja myślę, że naszym najważniejszym zadaniem jest wspieranie tu przede wszystkim rodzin. Oczywiście można sobie zadać pytanie, na co te bony można przeznaczyć, bo to jest takie najważniejsze dla nas pytanie. Ja myślę, że dla mnie osobiście, dla mojej rodziny jest to realne wsparcie finansowe dla tak naprawdę rozwijania tego, co dla dziecka jest istotne. Ja myślę, że w każdym wieku każde dziecko ma swoje zainteresowania. Jedno dziecko będzie chciało na przykład rozwijać się w języku angielskim, inne na jakieś zajęcia dodatkowe. Dla nas, dla naszej rodziny bon, który otrzymujemy, jest to realnym wsparciem właśnie i rozwijania mojego dziecka, na które do tej pory być może nie powiem, żeby się te środki nie znalazły, bo one rzeczywiście się na pewno by znalazły na rozwój dziecka, ale dużo bardziej nam ułatwiły, aby nasze dzieci się rozwijały.
Należy też, przynajmniej w tym kontekście, o którym mówię, czyli tej opieki nad dziećmi między 13 miesiącem a trzecim rokiem życia, no też dowartościowanie tej pracy jednego z rodziców, który jakby rezygnuje z pracy zawodowej po to, żeby sprawować osobistą opiekę. Jeśli w ten sposób spojrzymy na ten bon, no to niewątpliwie ma on charakter prokreacyjny, tak? W tym ujęciu, o którym pan mówi, czyli może w jakiś sposób zachęcać rodziców do tego, żeby jakby podejmować decyzję o kolejnym dziecku. A z kolei w kontekście tej drugiej grupy dzieci, czyli między trzecim a szóstym rokiem życia, no to tutaj jakby preferencja ustanowiona w ten sposób, że oboje rodzice mają podejmować pracę zawodową, no to jednak też jest w jakiś sposób cel prokreacyjny, w tym sensie, że no jak wiemy, jeśli sytuacja rodzinna czy materialna rodziców jest dobra, to chętniej oni decydują się na to, żeby podjąć decyzję o kolejnym dziecku.
Trzeba również powiedzieć, że Rada Gminy w świetle artykułu 22b, biorąc pod uwagę lokalne potrzeby w zakresie świadczeń na rzecz rodziny, może w drodze uchwały ustanowić dla osób zamieszkałych na terenie jej działania świadczenia na rzecz rodziny inne niż określone w artykule 2 punkt 1, 3, 4 i 5. Biorąc, i tutaj sąd podkreśla, biorąc pod uwagę lokalne potrzeby w zakresie świadczeń na rzecz rodziny. Sąd już na etapie prowadzonego postępowania chciał ustalić, jakie to lokalne potrzeby miały być realizowane poprzez podjęcie tej uchwały. Okazuje się, że protokół z sesji Z dnia, gdzie podejmowano tą uchwałę, nie zawiera żadnego uzasadnienia, odnotowuje się tam tylko wprowadzane zmiany, więc te potrzeby lokalne nie zostały w ogóle radnym ani mieszkańcom gminy przedstawione.
Bon wychowawczy w Nysie ma już swoją dłuższą historię. On został przyjęty przez władze gminy Nysa jeszcze w 2015 roku, a więc zanim jeszcze na poziomie ogólnokrajowym tego rodzaju wsparcie dla rodzin się pojawiło. Początkowo prawne reguły przyznawania bonu nyskiego przewidywały, że wyłącznie uprawnienie będą osoby pozostające w określonych więzach rodzinnych i spełniające pewne kryterium zaradności ekonomicznej czy samodzielności ekonomicznej. No ale potem władze gminy zdecydowały się poszerzyć formułę tego programu i przyznawać bon również dla osób, które zasadniczo tych kryteriów nie spełniają, z zastrzeżeniem, że pierwszeństwo utrzymano dla osób, które właśnie spełniają kryteria pozostawania w związku małżeńskim, wspólnego wychowywania dzieci i spełniania pewnych kryteriów ekonomicznych wskazujących na samodzielność ekonomiczną. Tu należy podkreślić, że tym ostatnio wymienionym osobom, które na pewno są osobami godnymi wsparcia i promowania tych ich postaw, proliferacji tych ich postaw, przyznane została nie wyłączność, ale tylko pierwszeństwo w nabyciu świadczeń, co bynajmniej nie wyklucza przyznawania świadczeń również dla innych osób.
Oczywiście sama uchwała czy regulamin zasadniczo dałoby się poprawić niewątpliwie, chociażby pod względem legislacyjnym, prawda? Natomiast generalnie rozwiązanie, które promuje małżeństwo czy rodzinę opartą na związku małżeńskim, no jest niewątpliwie realizacją dyrektywy konstytucyjnej. No i w tym zakresie jakby to rozwiązanie także w kontekście tych celów, które ten bon realizuje, no jest rozwiązaniem, które zasługuje na aprobatę.
Nasz bon jest jedynym bonem samorządowym w Polsce, który polega na tym, że płacamy rodzinom 500 zł w gotówce co miesiąc i to rodzice decydują, na co pieniądze wydają, czyli my nie ingerujemy, nie wskazujemy, na co pieniądze muszą być wydane. To jest decyzja rodziców, wolna decyzja, niczym nie skrępowana. Liczymy na to i wiemy o tym, że to rodzice wiedzą najlepiej, czego dziecko potrzebuje. Z naszych ankiet wynika, że najczęściej są to dodatkowe lekcje, czy dodatkowe zajęcia, czy inwestowanie w przyszłość, czy konto dla dziecka i to zdaje egzamin. Sytuuje nas to w grupie samorządów i miast, które w sposób szczególny wspierają rodziny. Wyrok sądu dziwi, zaskakuje, ale walczymy dalej.
Już po wszczęciu postępowania burmistrz przedstawił Jakie to są, jakie wziął pod uwagę potrzeby, jednakże wydaje się, że w tej sprawie społeczność lokalna powinna wiedzieć, jakimi potrzebami kieruje się ustawodawca lokalny. Trzeba również powiedzieć, że sąd w pełni zgadza się i jest to argumentacja zbieżna ze skargą pani skarżącej, jak również ze skargą Rzecznika Praw Obywatelskich, bo trzeba powiedzieć, że niewątpliwie na podstawie tego przepisu gmina ma prawo do ustalenia świadczeń innych niż są wymienione w ustawie. Niewątpliwie nie została ograniczona, nie jest to prawo, które zawiera jakieś wymogi. Wręcz przeciwnie, może uchwalić taką uchwałę, jednak, jak słusznie podnosi Rzecznik Praw Obywatelskich, taka uchwała musi mieścić się w granicach prawa i to prawa Konstytucji, jak też i innych ustaw.
Myślę, że możemy to sformułować tak, czy to na dziecko, czy na rodzinę. Oczywiście warunkiem otrzymania tego bonu w Nysie jest posiadanie co najmniej dwójki dzieci, prawda? Czyli można by powiedzieć, że stricte drugie dziecko otrzymuje taki bon, ale ja bym może w ten sposób tego nie komentował, bo ja myślę, że to otrzymuje cała rodzina, bo przecież nie dajemy te 500 zł na dziecko, tylko realnie cała rodzina korzysta z tych finansów i chciałbym daleko uniknąć od takiego sformułowania, że dajemy na dziecko, że pierwsze jest B, drugie jest lepsze. Nie, rodzina z tego korzysta, więc spoglądajmy na to w ten sposób.
Wydaje mi się, że trzeba by było, i to jest jednak mimo wszystko trudne do rozstrzygnięcia, ale jakby i co pokazuje też zarówno orzecznictwo, jak i doktryna prawa, ciężko jest stworzyć adekwatną do rzeczywistości definicję osoby samotnie wychowującej dziecko. I jakby przy czym tutaj rozumiemy oczywiście sytuacje trudne życiowe, które być może powinny zostać uwzględnione w tym bonie. Natomiast trzeba pamiętać o tym, i to podkreślał wyraźnie Trybunał Konstytucyjny, że ustawodawca czy uchwałodawca no nie może tworzyć takich rozwiązań, które zachęcałyby osoby do tego, aby inaczej może zniechęcały do zawierania związku małżeńskiego.
No tu warto też dodać, że pani skarżąca finalnie otrzymała takie świadczenie, ponieważ pan burmistrz no, potem zmienił swoją decyzję i również Jej przyznał świadczenie, podobnie jak zresztą wiele innych osób, które nie spełniają kryteriów pierwszeństwa, de facto jest im to przyznawane świadczenie, ponieważ uchwała tych osób formalnie nie wyklucza z zakresu adresatów, beneficjentów tej uchwały, no tylko przyznaje określone pierwszeństwo, no, motywowane jednak przecież szczupłością zasobów finansowych gminy. No, gmina, miasto Nysa nie zgodziło się tutaj z argumentacją skarżących, wskazując, że te rozwiązania promują wartości, które są chronione konstytucyjnie, czyli ochronę trwałości małżeństwa, ochronę rodzin, w sposób racjonalny wspierają pewne postawy rodzinne, ekonomiczne, które są w interesie i całej gminy, i całego państwa. No i że tutaj zdaniem gminy należałoby tą skargę oddalić. No, sąd dzisiaj postanowił inaczej. Na razie brak jest jeszcze uzasadnienia pisemnego tego sądu. Natomiast w ustnych uzasadnieniach sąd wskazał, że jego zdaniem ta uchwała i przyznane w nim pierwszeństwo narusza zasadę równości wobec prawa. No tutaj z uzasadnienia motywów ustnego sądu wynika, że władze gminy, a to szerzej można uzasadniać to i na całe państwo rozszerzyć, powinny jakby wszystkie rodziny traktować jednakowo, ale jednakowo w sensie bez możliwości tutaj żadnej dyferencjacji, bez możliwości zwrócenia uwagi na jakiekolwiek różnice w sytuacji faktycznej i prawnej tych osób.
Trzeba wziąć pod uwagę to, że jak tutaj słusznie podawano, trzeba w tej sprawie ustalić, co jest cechą wspólną i co miało być uregulowane w tej sprawie. W ocenie sądu taką cechą wspólną to jest fakt, że chodzi tutaj o ustalenie świadczenia na rzecz rodziny. Trzeba powiedzieć, że w ustawie, to znaczy w Konstytucji, w artykule 18 jest powiedziane, że małżeństwo, chciałbym zacytować, żeby nie było, podlega ochronie małżeństwo i opiece małżeństwa, ale też wymienia oprócz tego rodzinę, macierzyństwo. Zatem trzeba stwierdzić również to, że w Konstytucji nie ma definicji rodziny. Ta definicja rodziny znalazła się właśnie w ustawie o świadczeniach rodzinnych i tam jest mniej więcej powtórzony zapis Konstytucji.
Jeżeli tak jest, to moje zdumienie jest jeszcze większe, bo my obracamy się w granicach pewnej puli pieniędzy. Na dziś sytuacja jest taka, że to małżeństwa są dyskryminowane, bo samotni rodzice mają o wiele większe możliwości na przykład rozliczeń podatkowych, które są z preferencjami dla samotnych rodziców, a małżeństwa tych preferencji nie mają, więc na dzisiaj jest tak w polskim prawie, że małżeństwa są mocno dyskryminowane.
My wspieramy wszystkie rodziny, ale z pierwszeństwem na małżeństw. Uważamy, że jest to podstawa rodziny, słusznie uważamy, jesteśmy o tym przekonani i będziemy to robić konsekwentnie cały czas dalej.
To jest niewątpliwie zbieżne z tym naszym stanowiskiem, bo jakby również stoimy na stanowisku, że właśnie bon wychowawczy w kształcie, w jakim został zaproponowany przez Nysę, no niewątpliwie wypełnia pewną lukę, która istnieje na poziomie, no tu akurat skorzystano z możliwości stworzenia pewnego mechanizmu na poziomie samorządowym, natomiast niewątpliwie w jakimś sensie część przynajmniej z tych osób uprawnionych do bonu wychowawczego no, zasadniczo nie spełnia kryteriów uprawniających ich do otrzymania pomocy państwa. Za wyjątkiem teraz już od niedawna obowiązującego świadczenia tak zwanego 500+, tak?
Tutaj w moim osobistym przekonaniu no, to jest niewłaściwe rozumienie zasady równości, ponieważ pełna równość występuje jedynie w matematyce i to jest pojęcie czysto teoretyczne. Ani w przyrodzie, ani w życiu społecznym żadna równość nie występuje i stąd też słusznie Trybunał Konstytucyjny uznaje, że równość ma charakter relatywny, trzeba ją odnosić zawsze do sytuacji, w jakiej się znajdują pewne osoby i odmienna sytuacja implikuje odmienne uregulowania. No tutaj sąd wyraźnie powiedział, przynajmniej w tych ustnych motywach, że tutaj wszystkie rodziny no, mają prawo do jednakowego traktowania. Aczkolwiek sam też sąd zaznaczył, że nie ma w Konstytucji legalnej definicji rodziny. No to tutaj moim zdaniem należało się odwołać do takiej definicji, którą podaje Trybunał Konstytucyjny, który zresztą wyraźnie wskazuje na pewne preferencje co do pewnego kształtu tych rodzin. Także w moim osobistym przekonaniu ten nowy rok jest nietrafny. Jakie będą dalsze losy tej sprawy, to jeszcze trudno powiedzieć. Ten wyrok w każdym razie nie jest prawomocny. To trzeba podkreślić, że wyrok tutaj Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, on nie jest prawomocny, przysługuje od niego skarga kasacyjna do Naczelnego Sądu Administracyjnego.
Trzeba zwrócić uwagę również na to, że przepisy Konstytucji są źródłem gwarancji, a nie praw, a więc spełniają raczej rolę wzorca konstytucyjnego, który materializuje się w uchwalonych ustawach, czyli w rozpatrywanej sprawie tutaj naszej obowiązek pomocy rodzinie realizuje ustawa o świadczeniach rodzinnych, która określa warunki nabywania, ustalania, przyznawania i wypłacania prawa do świadczeń rodzinnych i o tym stanowi artykuł 1 tej ustawy. Artykuł 18 Konstytucji wskazuje dwie podstawowe formy realizacji omawianego zadania. I tutaj, bo w tym artykule mówi się o ochronie i opiece. Ochrona odnosi się do działań podejmowanych przez władze publiczne wobec podmiotów zewnętrznych. Opieka odnosi się do działań podejmowanych przez władze publiczne na rzecz małżeństw, rodzin czy rodziców, zwłaszcza tych, którzy znajdują się w trudnej sytuacji materialnej lub socjalnej. Władze publiczne mają obowiązek tworzenia systemów pomocy i wsparcia, co akcentuje także artykuł 71 i artykuł 72 Konstytucji. Przeznaczenia na ten cel niezbędnych środków publicznych i tworzenia odpowiedniej infrastruktury. W realizacji tych zadań nie można podejmować środków o charakterze dyskryminacyjnym lub kolidującym z sensem i rolą wartości określonych w artykule 18.
Z perspektywy mieszkańca tego miasta, który żyje w tych problemach. Ja nie chciałbym się wypowiadać, czy ten bon sprawdziłby się w Katowicach, w Poznaniu czy w innym mieście. My jako miasto i gmina Nysa mamy takie problemy, więc staramy się tworzyć prawo, które umożliwia nam, nie chciałbym, żebym tak górnolotnie powiedzieć, trochę wstać z kolan, jeżeli chodzi o populację w naszym mieście, a co do różnych grup społecznych. Ja chcę dosyć jasno powiedzieć, że bon wychowawczy został skonstruowany dla rodzin. Być może warto byłoby się zastanowić nad innymi projektami w naszej gminie, które by wspierały przykładowo samotne matki, samotnych ojców również wychowujących dzieci albo inne grupy. Z tym, że bon stricte został stworzony dla rodzin, tego się trzymajmy.
Przy czym tam te kryteria są dużo szerzej określone i chociażby jakby dlatego my nie patrzymy na ten instrument jako, z jednej strony patrzymy jako na uzupełnienie pewnego katalogu świadczeń rodzinnych, które w ogóle funkcjonują w polskim systemie prawa, ale też przede wszystkim patrzymy na to jako takie rozwiązanie trochę wolnościowe, bo z jednej strony pozwalające, jakby zapewniające rodzicom jakąś taką realną formę wyboru właśnie pomiędzy dostępnymi formami opieki i jakby właśnie uwzględniające też to, że na przykład jeden z rodziców chce zrezygnować z pracy zawodowej i poświęcić się osobistej opiece nad dzieckiem, co jakby w ogóle nie jest uznawane czy preferowane na gruncie innych świadczeń. No i jakby z tego punktu widzenia no jest to niewątpliwie rozwiązanie no, ciekawe, innowacyjne, no i właśnie przede wszystkim dowartościowujące też tą pracę rodzica sprawującego opiekę.
Jak dzisiaj mógłbym też ocenić decyzję sądu administracyjnego w Opolu dotyczącą właśnie bonu? Oczywiście my się musimy z tą Z tym wyrokiem przede wszystkim jak najlepiej zapoznać, ale również myślę, że dosyć istotną sprawą dla nas jest jako dla gminy, abyśmy mogli realnie spojrzeć na problemy te, które my tutaj mamy w gminie. Nie spoglądać oczywiście całościowo i oceniać przepisy prawa jednoznacznie, ale pozwolić nam jako radnym, jako Radzie Miasta i Gminy decydować o realnych problemach naszej gminy. My z naszej perspektywy widzimy, że najważniejszą sprawą jest to, żebyśmy mogli zadbać o dzietność w naszym mieście i nic więcej nie robimy, jak właśnie wspieramy przede wszystkim takie przedsięwzięcia. Więc uważam, że sąd oczywiście miał prawo podjąć taką decyzję. My oczywiście od decyzji się będziemy odwoływać, bo ja nie ukrywam, że naszym najważniejszym zadaniem dla gminy jest wspieranie dzietności w mieście, które wiele lat obumierało. Jedynie co chcemy zrobić to, żeby to było miasto stricte dla rodzin i żeby tutaj się nasze dzieci jak najlepiej rozwijały i było ich jak najwięcej.
Uspokajam mieszkańców Nysy, którzy pobierają bon, uspokajam rodziny. Bon był, jest i będzie.